Witamy Państwa po dziewiątej kolejce forBET czwarta liga. Podsumowanie dzisiejszego spotkania. Jeziorak Iława zwyciężył z Warmią Olsztyn siedem do zera. Ze mną obaj trenerzy drużyn. O wypowiedź poprosimy trenera gości, to Krzysztof Filipek.
Dzień dobry, witam wszystkich. No, w pierwszej kolejności chciałem pogratulować Wojtkowi przełamania i to solidnego. Co tu powiedzieć, siedem zero. Ciężko ocenić taki mecz, bo dla mnie to w wykonaniu mojej drużyny i moich kolegów z boiska, bo zastępuję tu trenera pierwszego Marcina Wincla, się nie odbył. My na ten mecz nie przyjechaliśmy po prostu. To był jakiś gwałt piłkarski i, i pornografia, co tu dużo mówić. Gratuluję wyniku. Jeziorak pokazał klasę. Siedem bramek strzelić czasami jest trudno na treningu. My dzisiaj tylko statystowaliśmy. Przyjechaliśmy tu nie wiem po co. Każdy sobie z nas z drużyny, powiedzieliśmy to sobie w szatni, zdaje z tego sprawę, że, że takie rzeczy nie mogą się odbywać już na poziomie czwartej ligi. Fajnie się grało w okręgówce, fajnie się gra na treningach, trenujemy profesjonalnie, wiedzieliśmy wszystko o Jezioraku, byliśmy przygotowani, a wychodzimy na mecz i nie wiem, coś nas pęta. Presja. Nasza drużyna jest bardzo młoda, próbuje grać w piłkę. No ale niestety niedawno tu przyjechaliśmy do Wikielca, dostaliśmy sześć, teraz siedem. Ciężko cokolwiek powiedzieć, ciężko się będzie pozbierać po tym. W moim przypadku jestem doświadczony, dam sobie radę, ale nasi młodzi ludzie, którzy trenują i grają, reprezentują Warmię i miasto Olsztyn, muszą sobie zdać sprawę, że wychodzić na boisko po to, żeby wygrywać, a nie po to, żeby się pobawić, bo my wyglądaliśmy jak drużyna międzyzakładowa zbierana na Orliku, żeby sobie pograć o dwudziestej, także mi jest wstyd jako zawodnikowi Warmii i zawodnikowi z Olsztyna, że taki mecz się odbył w naszym wykonaniu. A tu dla Wojtka gratuluję. Pokazali kawał dobrego futbolu, skuteczność niesamowitą. Życzę samych sukcesów dalej.
Dziękuję bardzo, mówił Krzysztof Filipek. A teraz, drodzy Państwo, prosimy o wypowiedź trenera drużyny Jezioraka Wojtka Figurskiego.
Dziękuję Krzyśkowi za, za gratulacje i za, za ciepłe słowa. No, przed meczem bo wiedzieliśmy, że będzie to dla nas spotkanie ważne, ale i też trudne pod względem mentalnym, bo, bo gdzieś po ostatnich yy, niepowodzeniach no, tkwiła w nas sportowa złość i, i wszyscy, wszyscy no, chcieli, chcieliśmy udowodnić przede wszystkim, przede wszystkim sobie, że te dwa ostatnie porażki były, były wypadkiem przy pracy i, i nasze, nasze możliwości są zdecydowanie większe niż, niż wskazywałyby na to ostatnie wyniki. No też no nie, nie ukrywamy, że, że też zależało nam, żeby, Tak jak mówię, przede wszystkim udowodnić sobie, że, że potrafimy grać w piłkę, a też i, i innym osobom, bo, bo uważam, że nie, nie do końca otrzymaliśmy po tych ostatnich słabych występach takiego wsparcia, na jakie moi zawodnicy zasłużyli, reprezentując klub przez ostatnie lata swoją postawą. Każdemu zdarzają się słabsze momenty, dlatego no, pod tym względem na pewno było to dla nas trudne spotkanie, natomiast no, cieszę się, że chłopacy no, dźwignęli to wszystko i no, przed meczem mówiliśmy sobie, że, że tutaj nie mamy czego, czego bronić, nie będzie tutaj miejsca na, na jakieś wyczekiwanie i od razu, od razu postanowi-, postawiliśmy na, na ataki i no, muszę przyznać, że pierwsze dwadzieścia pięć trzydzieści minut to było jeden z najlepszych fragmentów mojego zespołu od czasu, kiedy, kiedy, kiedy mam przyjemność prowadzić, e, moją drużynę i naprawdę no, aż pięknie się oglądało, jak, jak, e, konstruowaliśmy akcje na połowie przeciwnika, jak, jak funkcjonowały skrzydła, środek boiska. Naprawdę no tutaj w tym, w tym, e, w tym fragmencie meczu nie było słabego punktu, naprawdę każdy, każdy grał na, no może nie maksimum, ale blisko, blisko pułapu swoich możliwości i na pewno ta, ten świetny początek no, zdecydowanie zaważył na, na końcowym wyniku, bo, bo też no, już w drugiej połowie na pewno tempo gry nieco, nieco siadło. No, no gdzieś wiadomo, kiedy, kiedy już drużyna gości przegrywała pięć do zera, to no, z reguły to już bardziej się myśli o tym, żeby, żeby uniknąć tego, tej jeszcze wyższej porażki, niż żeby atakować i, i tutaj no, gdzieś, gdzieś ta defensywa gości funkcjonowała moim zdaniem już w drugiej połowie nieco, nieco lepiej, natomiast no, graliśmy cierpliwie, cały czas tutaj nie zwalnialiśmy. Nie zwalnialiśmy, może nie wiadomo jak tempa, cieszy mnie, że wszystkie siedem zmian, które przeprowadziłem, były naprawdę korzystne. Tutaj chłopacy, chłopacy chcieli, chcieli udowodnić, że, że każdy, każdy chce mieć to miejsce w jedenastce, no ale no jak, jak wiadomo, no miejsce jest tylko jedenastu, ja mam osiemnastu zawodników i dzisiaj miałem w kadrze osiemnastu dobrych zawodników, zawsze, zawsze siedmiu gdzieś będzie bardziej, bardziej poszkodowanych, natomiast my sobie dzisiaj powiedzieliśmy, że dla nas się liczy dzisiaj zespół, dobro zespołu, mam, mieliśmy jeden cel, wszyscy w postaci, w postaci zwycięstwa, także gratulacje dla moich zawodników, że dźwignęli ten, ten mecz pod względem mentalnym. Mam nadzieję, że, że ta porażka, ta, te, te zwycięstwo pozwoli nam zapomnieć o tych ostatnich porażkach, że, że wrócimy już na, na właściwe tory, natomiast no, też nie będziemy się jakoś tutaj Ekscytować zwycięstwem. Wiemy, że mamy dosyć duże straty do, do czołówki i przed nami teraz trzy mecze, trzy mecze wyjazdowe. Nad nimi będziemy się skupiać tak, żeby, żeby z tych, z tych meczów przywieźć, z tych wyjazdów przywieźć komplet punktów. Także jeszcze raz gratulacje dla moich zawodników, że, że spisali dzisiaj się znakomicie, także, także jestem pełen dla nich uznania. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, mówił Wojciech Figurski. Drodzy Państwo, trzy spotkania Jezioraka w najbliższym rozegraniu, w najbliższych kolejkach z Zatoką Braniewo, Tęczą Biskupiec oraz Olimpią drugą Elbląg. W Iławie spotkamy się dwudziestego szóstego października o godzinie piętnastej. Jeziorak rozegra spotkanie i podejmować będzie Man Giżycko.